Język chiński towarzyszy Ci w pracy, w podróżach lub jest po prostu Twoim hobby? Podstawy już za Tobą, ale wciąż masz problem z wymową i zapisem znaków chińskich? Szukasz sposobów na ich szybsze zapamiętywanie i rozróżnianie? Ni hao! Cześć, jestem Gabi. Jestem lektorką języka chińskiego i mogę Ci w tym pomóc. Przygotowałam interaktywny kurs online, który składa się z krótkich lekcji wraz z moim komentarzem i masą różnorodnych ćwiczeń. Zaczynamy od nauki transkrypcji pinyin, czyli chińskiego systemu zapisywania dźwięków. Wspólnie omówimy sobie te wszystkie dźwięki, które występują w języku chińskim. Dowiesz się, jak brzmią wygłosy i nagłosy. Dowiesz się także, jak radzić sobie z dźwiękami, których wymowa może być problematyczna. Nauczysz się poprawnej wymowy ze szczególnym naciskiem na tony. Później przejdziemy przez różne kategorie znaków chińskich, takich jak piktogramy proste, ideogramy czy piktogramy złożone. Zobaczysz, jak różni się forma tradycyjna od formy uproszczonej przy zapisie niektórych znaków. Będziesz wiedzieć, jak odczytywać znaki, korzystając z kluczy, które są niczym drogowskazy przy zrozumieniu ich znaczenia. Poznasz podstawowe kreski, z których są skonstruowane znaki chińskie. Dowiesz się, od czego najlepiej jest zacząć zapis znaku i dowiesz się też wiele na temat chińskiej kaligrafii. W kursie oprócz lekcji wideo i ćwiczeń znajdziesz też dodatkowe materiały, dzięki którym zrozumiesz kulturowy kontekst znaków i unikniesz krępujących błędów. Mogę Ci obiecać, że po tym kursie ani wymowa, ani zapis znaków chińskich nie będą hamować Cię przed korzystaniem z języka chińskiego, czy to w mowie, czy to w piśmie. Gotowy, aby popracować nad swoim chińskim? Mam nadzieję, że tak i widzimy się już na kursie. Zajdzień!